Znajdujemy się aktualnie przy Dorset Drive. Widzimy tutaj za moimi plecami rozbity radiowóz policyjny. Jest dość mocno uszkodzony, cały się kopci. Nie wiemy, co tutaj jeszcze się stało. Zaraz poprosimy jakiegoś funkcjonariusza o komentarz w tej sprawie. Na miejscu nie widzimy żadnych jednostek S A M S, więc podejrzewamy, że żadnych rannych tutaj nie było podczas tego zdarzenia. Jest widoczny również świadek tego zdarzenia. Z tego co widzimy, również z nim spróbujemy porozmawiać. Na miejsce przyjeżdża właśnie straż pożarna wraz z jednostką Park Rangers. Z najświeższych informacji tutaj wynika, w radiowozie widzimy uwięzionego funkcjonariusza policji, czyli jednak są jacyś prawdopodobnie ranni. Nie wiemy, dlaczego jeszcze tego funkcjonariusza nie wyciągają z tego pojazdu. Być może drzwi pojazdu są zablokowane, a być może jest to związane ze stanem zdrowia funkcjonariusza, który jest uwięziony w pojeździe. Widzimy, jak strażacy przeprowadzają tutaj akcję polegającą na wyciągnięciu funkcjonariusza z rozbitego radiowozu. Cały czas nie otrzymaliśmy żadnego komentarza w tej sprawie, jednak jeden z policjantów obiecał nam udzielić odpowiedzi na pytania. Znajdujemy się cały czas na miejscu zdarzenia. Jest ze mną funkcjonariusz Los Santos Police Department. Jak się pan nazywa?
Sierżant Benjamin Gala.
Dobrze, panie sierżancie, co tutaj się stało?
Tak jak widać na załączonym obrazku doszło do wypadku komunikacyjnego, w którym niestety, ale ucierpiał nasz funkcjonariusz. Doszło do nieszczęścia ze względu na to, że był prowadzony pościg i na skutek tego, że przejeżdżaliśmy przez dosyć no tutaj ruchliwe skrzyżowanie, doszło po prostu do wypadku, do zderzenia pomiędzy jednym z pojazdów a radiowozem.
Czy pojazd, z którym zderzył się radiowóz, brał udział w pościgu?
Nie. Była to osoba kompletnie przypadkowa.
Rozumiem. Czy ta osoba kompletnie przypadkowa wjeżdżała zgodnie z przepisami na skrzyżowanie?
E, ciężko jest to nam ustalić ze względu na to, że jedynie kto może na to pytanie odpowiedzieć, to funkcjonariusz, który niestety ale jest w stanie ciężkim.
Mhm, ale możemy przypuszczać, że mogła to być wina funkcjonariusza, tak? Który nie zachował szczególnej ostrożności wjeżdżając tutaj na skrzyżowanie, nawet korzystając z tych sygnałów świetlnych i dźwiękowych.
Funkcjonary... Funkcjonariusze, którzy prowadzą pościg, w głównej mierze też biorą pod uwagę to, przez jakie skrzyżowania przejeżdżają i też zwracają uwagę na to, jakie pojazdy również mogą przez takowe skrzyżowania przejeżdżać.
Mhm, a gdzie jest ten drugi pojazd, który brał udział w kolizji?
Został, proszę pana, odholowany.
Mhm. A co z kierowcą tego drugiego pojazdu?
Został odpowiednio ukarany.
W jaki sposób został ukarany?
Niestety, ale nie mogę takowych informacji wypowiedzieć.
Rozumiem, ale dlaczego, dlaczego został, pan, został ten kierowca ukarany, jak przed chwilą jeszcze pan mówił, że no nie do końca wiadomo, kto tutaj jest winnym tej sytuacji?
Tak jak wcześniej powiedziałem, już e, osoba prowadząca pojazd po prostu cywilny, no. Doszło do z jej winy po prostu.
No ale nie wykluczał pan, nie wykluczał pan możliwości, że również funkcjonariusz mógł być winny tej kolizji.
Zgadza się, aczkolwiek e, uważam, że funkcjonariusze, którzy są do tego odpowiednio szkoleni, o, zachowują odpowiednią szczególność.
No, na podstawie, na podstawie uważam, no to ciężko tak ukarać obywatela.
Wie pan, e, na podstawie zebranych informacji oraz e, dowodów mogliśmy to przypuszczenie e, zamienić po prostu w odpowiedni zarzut, wykroczenie.
Co dokładnie stało się z funkcjonariuszem? Czy mamy jakieś informacje o obrażeniach?
Niestety, aczkolwiek nie posiadam takowych informacji. Mogę jedynie co to odesłać do rzecznika prasowego.
Czy, czy SAMS było informowane o zdarzeniu, które tutaj miało miejsce?
Tak zostało poinformowane.
No dlaczego SAMS się nie zjawiło?
Ponieważ e, dyspozytornia oddelegowała tutaj Fire Department ze względu na to, że posiadają w swoim wyposażeniu karetki, jak i wozy strażackie z odpowiednim wyposażeniem.
No ale tu chodzi o zdrowie i życie funkcjonariusza policji, więc no jakby tutaj medycy no szczególnie powinni zwrócić uwagę na to zdarzenie, które miało miejsce. Bo jednak, no nie ukrywajmy, medycy chyba z zakresu medycyny są lepiej przeszkoleni niż strażacy.
Zgadza się, aczkolwiek e, strażacy są również dobrze wyszkoleni, także też również mogą pomagać e, jak i w ratownictwie medycznym, jak i po prostu w sprawach odnośnie straży pożarnej.
Dlaczego to zdarzenie zabezpiecza tyle jednostek policji?
Ze względu na to, że mamy tutaj dosyć ruchliwe po prostu skrzyżowanie, dlatego tyle jednostek zostało oddelegowanych do tego.